Ale proszę panią, wróćmy do tego mojego pierwszego zagadnienia. Jak ja, proszę pani, tego Szulca, proszę pani, spotkałem, nie? Bo jak Rosjanie wkroczyli, proszę pani, to jeszcze cała załoga, wszystko zawiadowcy Niemcy, byli tylko za starzy Niemcy. Ale już później zaczęli, proszę pani, Polacy przyjeżdżać tu na obsadzenie, czy zawiadowcy, czy tego, czy nawet dróżnicy. Pani. No i tak, o kolei, też o kolei.
Mówi pan o kolei w tej chwili.
I proszę pana, to zaczęli pani przyjeżdżać, którzy, i taki je pan, jeden pan mieszkał u tego Szulca. On, Niemiec to zawiadowca na stacji był i on był dokwaterowany do tego Niemca, bo z początku sam przyjechał, no a później rodzinę ściągnął. I proszę pana, z tym Niemcem tam trochę 2-3 miesiące mieszkał, zaprzyjaźnili się i tak, ale później też, wie pani, już tak, on tam niedaleko się, to w Lubiechowie miało miejsce, zaprzyjaźnili tak sobie. I proszę od tego Niemca, ale wszystkim mi, że o tych ruchach pociągów, wie pani, te tajemnice, zamykane, nie wolno było tędy jeździć, nie, takie blokady były, wie pan, nie? Wszystko, wie pan, nie? No i on tu że pociągi nie dojeżdżały do dworca, ze Świebodzic pociąg nie dojeżdżał do dworca. Ja z początku tak jak to, wie pani, to dla mnie niemożliwe było. No ale jak doszłem do tego, że jest to możliwe, nie? W jednym miejscu, w drugim miejscu, że pani, i ja zawsze z początku liczyłem, że oni chcą te pociągi wprowadzać do zamku Książ, bo pod zamkiem jest wybudowany, to już może pani śmiało wszystkim mówić, to jest 100%, to jest dworzec kolejowy, pod zamkiem budowany. I właśnie ja zawsze, że te pociągi, jeden z Wartwicy 320 miał wejść na 305, to jest 30 metrów wyżej, ale 3000 metrów to nie jest taki duży. Drugi, proszę pani, tu za palmiarnią, ta bocznica 325 miał zejść na 350, że te dwa pociągi mieli się jeden z góry na dół, a jeden z góry do dół. Pod zamkiem mieli się łączyć. Taka była ta koncepcja budowania, proszę pani.
A czy te podziemia, te tunele kolejowe, one są odkryte, czy jeszcze do tej pory nikt do nich nie dotarł?
Nie, proszę pani, tego nie odkryto. My w zamku parę razy burowali, ostatnio też 3 lata temu, wie pan, nie? Bo ja jeździłem do ministra Skalskiego, mam te wszystkie dokumenty, ja wiem. Zezwolenia minister Skalski daje polecenie wojewodzie Piotrowskiemu, no on nie bardzo, ale wie pan, polecenie mu się i w ten czas taki pan pułkownik Karwański szefem obrony był, no i z obrony cywilnej tam, wie pan, byli. I doprowadził te borowanie pod zamkiem Książ.
Przeborowali się, wie pani, obiekty 1,60 m, beton, a później się pokazał pył, taki pył, nie? I taki major z Kłodzka i te policjanci, wie pani, bo to takie było, nie? Krzyczy, panie Tadeusz, to jest cegła, cegła. Ja mówię, panie, cegła, nie? To ja wie pani, na drugi dzień słoik, ten pył do słoika i taki z komendy tu Peszko był z tej milicji jeszcze, mówię, zanieś się do laboratorium, mamy tutaj, no i potwierdzi się glinka, żeby. I na tym się, proszę panią, te badania skończyły. Dalej nie. Później dostałem, że odeszedł ten, nastał, że panią Świteńko.
Wojewoda wałbrzyski Jerzy Świteń.
I ja mam pisemko od Świteńki, które mnie przeprasza, mówi, jak kiedyś w przyszłości, żebym był, bo nie mają pieniążków, żebym był, dołączył się. I tak, wie pani, zostało. 3 lata temu właśnie ta grupa, co powstała teraz, do badania było. Też, proszę pani, wiercili i koniec.